Siemaneczko, widzowie, dzisiaj nagrywam dla was odcineczek. Ym, taki odcinek jakby jak się pakuje na kolonię. Tutaj mam taką, no, można powiedzieć, że to jest taka torebka. Okej, okay, tutaj. Tutaj. No i dobra, to jest w środku jest coś takiego. Dobra. To pierwszy to będzie mm, płyn. Dobra. A w ogóle to płyn i szampon, y, pastę i szczoteczkę to mam z Rossmanna, akurat tak się trafiło. Y, szampon. To jest z Rossmanna. Dobra, może teraz pierw pastę taką sobie wziąłem. Już musiałam oczywiście a ja otworzyć, bo byłam ciekawa, jak to wygląda. To jest
Subki.
Chodź, o ja,
Dajcie suba.
o ja.
Prawda?
Mhm.
Na Martin, na moim kanale.
Ta pasta jest jakaś taka, no dobra. To jest od dziewięciu do dwunastu lat, więc jest git. A ja teraz zamknę tę pastę. Jeszcze podpisałam z Amelka, żeby mi, jakby ktoś miał takim samym to, żeby, o, żeby mi,
No ja tak nie zrobiłem.
no i co, ale ja tam wszystko mam zawsze podpisane.
Ale.
Nawet ten, no to wkładam się. A szczoteczkę to mam taką. Wcześniej chciałam, żebym na kolonie miała od razu tutaj jak, no żebym miała po prostu jak otworzyć, a poza tym, nawet jakbym miała otwarte, to Lila coś tam robi. Ten, to bym, no, by mi się nie zmieściło, by się torba nie zmieściła. Dobra. Teraz szczotka do włosów. Szczotka tam. Wezmę sobie dwie scrunchie, ale nie wiem po co, ale git. Żeby sobie koka robić czy coś. Dobra. Wezmę sobie jeszcze mazek i ołówek, ale chociaż nie wiem po co, ale ja zawsze wolę być naszykowana. No i taki mam płyn do okularów, bo na kolonie biorę okulary.
Dobra, kliknęłam was. Sorry. Serka muszę przemyć.
Was przemyć.
Ale tak to biorę na pewno. Ja. Okej. To co? No, po, nie powiem, że cała torba mi y, się zajęła, no ale pół torby na pewno. Zobaczcie. Tutaj chowam. Tutaj jest płyn, szampon do włosów, pasta, szczoteczka. Tutaj jest szczotka i te dwie scrunchie. Tutaj jest ten płyn i tutaj te rzeczy do pisania. A ciuchy i takie ten, jeszcze bardziej potrzebne rzeczy, to będę się później pakować, ale nie będę tego nagrywała na YouTubie, bo reszta to nie jest taka sprawa na YouTube. Dobra, krzyczę, wiem. Tutaj się tak zahaczę i będzie coś takiego. Tutaj jeszcze jest coś takiego, żeby trzymać. A taka torebka, taki plecak czy coś. Ale tak to już um, spakowałam się razem z wami na filmiku, więc do zobaczenia.
Pa i mogę coś powiedzieć.
Zaczekaj, może następny filmik, jak będę miała oczywiście czas, taki filmik dłuższy, to nagram na koloniach.
Ja też.
I jeszcze Filip chce coś powiedzieć.
Ja też. Że może nie będę na koloniach nagrywał. W tamtym roku nie nagrywałem. To e, taka wiadomość.
No dobra. Ja też już możliwe, że nie będę nagrywać, ale to jeszcze zobaczymy. Na pewno nagram coś więcej niż jeden short w autokarze, bo
Ja też. Będzie nam się nudzić, bo jest dziewięć godzin.
no, bo będziemy jechać z dziesięć, dziesięć godzin z dojechaniem i z powrotem dwadzieścia godzin razem, ale tak pojedziemy tylko na dziesięć dni, więc do zobaczenia.
dziesięć. Do, do zobaczenia.
Bye!